Widzowie, dzisiaj sobie znowu zagramy w Fortnite'a. Ta gra jest bardzo fajna, więc polecam na tą grę wbijać. A my teraz zaczynamy. Okej, teraz skaczemy sobie. Spadochron. No i znowu na to, bo mnie tak ciągle wbija. Może ciebie, może ciebie! Podejdź tu, podejdź. Ty chyba ciągle w tę grę grasz, o ty typek. Okej. Zabity. Widzowie. Okej. Teraz musimy ich poszukać. Dawno nie było odcinków z Kubowic. No i to jest problem. Kurde. O nie, nie. Wiedziałem, że tak się stanie, ale dzisiaj wam chcę, widzowie, coś pokazać. Dzisiaj chcę pokazać, jak mieć darmowego headlessa. Żeby mieć darmowego headlessa, musimy wziąć sobie o taki itemek. Teraz mamy głowę i przykryć to na przykład jakimiś fajnymi włosami, może czymś takim. I wtedy mamy darmowego headlessa. No i fajnie. Bo jeszcze jest sposób na Korblox, tylko ja muszę jeszcze go obczaić, bo chyba zapomniałam, jak się go robi. W następnym odcinku mogę wam to pokazać, bo to jest jak akurat zrobić sobie, no, headlessa na przykład. Więc to jest taki poradnik. Okej. Bo widzowie, już się nauczyłem yy, robić tę nazwę. Tylko to było już dawno temu, jak miałem inny kanał. To było jeszcze. Ale to jest nieistotne. Myślałem, że to jest na ramię, ale dużo robuxów, więc okej. A teraz spróbujmy, zobaczmy, czy oto taki Korblox zadziała, tylko aby on miał. Chyba ja widziałem, że to się robi, tylko nie można go dostać, ale zobaczyć, jak na sobie on by wyglądał. Musimy wpisać sobie Korblox z y, znajomych. Okej. Yy, I tu musimy poszukać kogoś, kto ma Korbloxa. Mi to musi zająć no chwilkę. O, on ma. On ma Korbloxa, więc wam, widzowie, mogę już pokazać.
Klikamy tutaj. Jest tutaj niedostępne. Klikamy Try on. I tak by wyglądał <laughs> Roblox. Tylko spodenki bym musiał sobie zdjąć. No i wtedy. Na przykład tu mam inne rzeczy. Na przykład coś takiego jak chcę, jak to przy nas wygląda, no to tak wygląda. dwadzieścia robuxów kosztuje. Możecie sobie kupić, jeśli ktoś by chciał. Okej. Tutaj wychodzę. Okej. No i tu mamy gry. Ja wchodzę o na tego Fortnite'a, na mojego pierwszego. W tym, widzowie, Fortnite grałem pierwszy raz. Pierwszy raz, widzowie, grałem w tego oto Fortnite'a. Pierwszy raz. I zawsze sobie na karabin zmieniałam. Okej. Lecimy. Spadochron. X D. Kurde. Bele, za chwilę się zabija. Jest! Otworzyłem! Co on? Jakiś pawian. Jakiś pawian na niego. Kurde! To jest magiczny. Nie, nie. Ty, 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 ty. O nie, on ma tego, tego. Co? No kurczę, no. No. Ja siebie też zabijam. No i będzie. Okej. Ja z wami już, widzowie, kończę. No to pa pa.